Dobra, to może wyglądać dziwnie, ale nie jest wcale aż tak dziwne, jak wam się wydaje. Przez ostatnie miesiące wiele młotków dostało buffy, czyli w sumie kłoda też dostała buffy, ale sama kłoda się za bardzo nie zmieniła. A ponieważ ma dosyć dużo mobility, czyli w sumie dasha na W, czyli dasha na E, który jeszcze podrzuca i bije obrażenia, no i spory DPS Q, to stwierdziłem, że w sumie może być jakiś sens, żeby tym zagrać na opence, poniekąd pokazać, że gankować da się dosłownie wszystkim, więc na dobrą sprawę, jeśli czysto teoretycznie jakaś broń sprawia ci przyjemność, ale na ogół nie jest zbytnio grywana, nie jest zbytnio dobra, to w sumie jeśli wystarczająco ją wymasterujesz, to możesz nią dosyć dobrze grać. Oczywiście są skrajne przypadki broni, które zupełnie nic nie robią, ale taka kłoda, zupełnie nikt nigdy nią nie grał, nigdzie. No dobra, może tam parę lat temu na ZVZ, ale tak to poza tym nie za bardzo. Więc stwierdziłem, że sobie tym zagram i zobaczymy, jak pójdzie. A skutki tego dziwnego pomysłu zobaczycie w tym filmie. I jeszcze fajne ogłoszenie, bo właśnie ostatnio dostałem swój kod twórcy. Więc jeśli robicie sklepy w Albion Online, w sensie na ich głównej autoryzowanej stronie, możecie wpisać kod Buazi i w ten sposób po prostu wspieracie ten kanał. To znaczy część z tego, co kupicie, po prostu idzie do mnie. I finalnie przez to cały czas będę mógł polepszać jakość materiału. A wy na tym zupełnie nic nie tracicie. <clears throat> A ja w podziękowaniu klasycznie wrzucę wam jakiegoś giveawaya na parę milionów silvera i już nie przeciągam, miłego oglądania. A no i oczywiście wystarczy, że zostawisz swój nick w komentarzu, nie? To tyle.
Już każdy nie żyje.
Okej. Ale co my, stary, za ekipę spotkaliśmy? Piu, piu. A on się wyleczył tą klatą, on się wyleczył. Ciekawe. Muszę do E najlepiej poczekać. Piu. Na autoataczka? Piu. <laughs> A to są jaja, kurwa.
Ten jeden ziutek w ogóle... Ten jeden ziutek to w ogóle najładniejszy z nich wszystkich był, <laughs> bo oddał 300 koła.
No. Pa jakiego slapa mu strzelę. Piu.
<laughs>
Insane. Dobra, to był dobry pomysł iść na te awrody, chociaż śmiesznie, no dużo nie dali, ale było śmiesznie. To bardzo sytuacyjnie, jakbym wchodził na surkę, o, fajne, fajne, jedzie do ciebie, odbij, odbij, odbij ten W, no. Masz go tam?
A ty stoisz w miejscu.
A, to ja się zlogowałem, ale jestem w grze, jest okej. Okay. Nawet E nie muszę używać, stary. Nawet E nie musiałem użyć. Ani razu nawet E nie musiałem użyć. Puh, stary. Jeszcze skaczę na niego. Puh. Niesamowite. I pa, jeszcze stał w stół.
<laughs>
Jak on został zruchany tutaj? Co jest?
Biedny. W sensie...
O!
Jedzie do Easta. Nie? Skręci się.
Dismontuję. Nie ma jak wyjechać. Jest zamknięty. Jest zamknięty. Dobra, spadł. Tylko ja mam Purity Cola, nie?
Jakie on ma buty? Okej, Judy.
Dobra, wskoczę mu na łeb. Okej. No i stary, o to chodzi!
O kurwa.
O to chodzi!
No dobra, ale co to są za ludzie, no?
<laughs> A wiesz, czemu ja go chciałem łapać? Bo mi się przypomniał ten paladyn, którego ty łapałeś, co miał identyczny set. Coś ma na plecach?
Może wskoczę w niego? Puh! Dobra, zdismontowałem. Ziomek jest totalnie bez seta. Totalnie nie ma nic, jeszcze mnie dżuknął.
Ale szóstkowy konik.
Szóstkowy! Okej, 200 koła zostało zarobione.
No i szóstkowy konik, nie?
Ja zdismontowałem na skrzynkę, on we mnie wjechał. Ciekawe. Tak logika podpowiada, że mają. Co się tam dzieje u ciebie?
Na razie nic.
Okej.
Jeden pójdzie do ciebie, jeden pójdzie do ciebie. Odpuszczam tego jednego.
Widzę.
Jeden jest na mnie, drugi poszedł do ciebie.
Jeden leży. Dobra.
Idzie, idzie drugi, idzie drugi.
Widzę, widzę. Dobra.
Trzeci mi wyszedł.
Trzeci wyszedł. Okej.
Tak. Nie ma tej 8 trójki.
No oni, powiem ci, coś tam mieli. Przelutujesz? Ja pójdę do SM, mam niewidkę jeszcze.
No już się regam.
Już się regasz? Okej.
Mhm.
To możesz powoli obracać w nich. Czekaj, wskoczę.
Obracam, no. 8 sekund mam do E, jak coś.
Dobra, wyrwali bursta. Okej. Dobra, sporego bursta wyrwali, ja muszę zniknąć na chwilę.
Przerwałem mu reset.
Dobra. W healera, w healera, w healera, chamsko.
Kłoda?
Ja nie mam E jak coś, nie mam E, nie mam E. Okej. Okej. Jedna sekunda. No, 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 super, leży, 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 jeden leży. Dobra. Tylko ja nie mam inwisów, tylko ja to zaraz wypracuję.
Uważaj, bo masz lagi.
Okej. Dobra. Jak ślicznie, Boże. Ej, dobra, ale ta kłoda, ja nie wiem, biłem obrażenia.
Weź tego monta.
<laughs> To mnie zdziwiło. Nie mam pojęcia, wziąłem, nie mam pojęcia czemu, ale biłem obrażenia.
Weź tego monta.
What the fuck.
Nie, nie, nie.
<laughs> Do mnie?
I tu do Ista pojechał.
Okej. Ty, bo ja mam zioma zamkniętego.
Co masz? Gdzie?
No na mnie. Na mnie, do ista. O, zdismontowałem. <laughs> Jest mega ładny. Jak ma stary jakąś ósemkową wędkę, to będzie dosyć zabawnie. Jest szansa, że ją ma. W sumie byłoby śmiesznie. Jeszcze jebaniutki sobie stawia te grzybki, żeby w nie wchodzić. Po drodze. Weź go zrutuj. Dobra. Ja sperdżuję mu tą dewkę. Okej. No i daj coś ładnego, daj coś ładnego. Siódemkowa wędka, dobra. Prawie ósemkowa. Prawie ósemkowa. Także no, Izotek to bardzo dziwny lek. Tak wysusza, że to jest szok. Dobra. Będziesz go miał raczej. Pelka mu się sprołkowała, spoko. Skoczę mu na łeb teraz. Dobra. Super. Więc w sumie nie myjąc włosów masz czyste włosy. To jest bardzo dziwne. Milion, nice. <laughs> Spoko. Znaczy i tak, no wiadomo, Wigilii... O, dismontuję, nie wiem na co. Też gra na kłodzie!
Kurwa, twój brat.
Dobra, i tego kłodowca zostawmy. Chodźmy w tego NW. Będziesz mi kłodowca bił, gościu. Nie ma opcji, weź go zrutuj jak możesz. A nawet... Czekaj, o! Od kłody umrze, dobra.
<laughs>
<laughs> Bardzo dobrze, to była personalka.
Gościu klapa dostał.
Będzie mi ziomka na kłodzie bił bandyta.
O, dobra.
To jest ta idealna próba, to jest ta idealna próba, już wszystko wiemy. Tylko musisz stanąć tak, żeby wiesz. O, no perfekcyjnie wenę wypchnęło, nie?
No ja staję. No wiesz.
Mhm.
No staram się, nie?
To dawaj. Mhm. A to ciężko jest wyliczyć też, nie?
I teraz do N powinieneś polecieć.
Tak.
Teraz leci.
Muszę zlokować pelnik, tak?
No chyba idealnie lecisz.
A, da radę, da radę! Da się zrobić to gówno.
Tylko to byśmy musieli mieć czujkę, stary.
I możesz od razu założyć seta, stary. Od razu możesz założyć seta. To jest niesamowite. <laughs> Da się zrobić, Boże. <laughs> Przezonuj, przezonuj, on nie wróci. No nie wiem, chyba nie. <laughs> Chyba nie. Dobra. <laughs> Nie no, stary, za chuja. <laughs> No popatrz, no. Nie ma kurwa szans go zdejmować.
A
No do hell. Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź tam, nie idź tam.
wjechał w mon?
Oj chuj. O, nie, nie idźcie, nie idźcie, wycofajcie, wycofajcie, I guess. O kurwa, wszyscy poszli, to się źle skończy. Dobra, to też. <laughs> Nie no, cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie. O, wy tam, okej, dismontuję w takim razie. Rozumiem sytuację. Pelnik podagrował moby, dobra. Okej. Ma pelka Undeada? Nie ma?
Dawaj.
Padł, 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 padł. You can hold that many items. Zajebiście.
Dobra, jest okej, jest okej.
Ej, a możesz mi wysłać nagranie po prostu z tego filmu i timestampy? Ty, mam chłopa. Na mnie. To jest.
Jadę?
Dawaj. Nie wiem, stary, co się stało. On na mnie zdismontował. On po prostu chciał mnie podjąć. Widzisz to? On po prostu chciał mnie podjąć. Ma buty, jak chcesz. Nie ma blinka. Oj, close, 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 close. Ale dobra, ja do niego dolecę.
Sówka.
Ale co to było? Czemu on mnie chciał tak podjąć? Dobra.
Może myślał, że awk jesteś?
No właśnie nie wiem, bardzo możliwe.
I guess.
Bardzo możliwe, że tak było. Takuje się. I on gra z tym nową soldierką. Okej. 780 koła i to za darmo. On po prostu podjechał i się wywalił.
Bruh.
No nieźle, nie?
<laughs> Bruh.
<laughs> No nieźle, w sensie.
Ej, rozumiesz, że on wyszedł.
Nocnych. Hałas jest słyszany w innych lokalach, innych. Czekaj, wam to pokażę. Słyszany w innych Co? Lokalach? Na innych piętrach i narusza ciszę nocną. Jeżeli sytuacja się nie zmieni, sprawa <laughs> zostanie zgłoszona. To nie jest... Co? Jednorazowy problem, lecz powtarzający się od kilku nocy zachowania. Proszę przestać i uszanować ciszę nocną. Czy on dostał tą kartkę, jak kolował?
Czy ten koler dostał kartkę, że się za bardzo drze? Chyba każdy koler to dostał, w sensie stary. Grałem z kilkoma... A tak, to on dostał, to ten koler dostał. O stary. To jest dowód, że jest dobrym kolerem, tak szczerze. Actually dziwne.
6 sekund do Monta.
Aha. Nie, nikt, traf, traf. Dobra, pelkę mu sprowokował.
Gdzie idzie?
Jedzie w Nikta. Do Eski. Zniknął z klaty.
Okej.
Tu?
Dziwne.
Nie, nie. Kurde, mógł pójść do SW, mógł pójść do NE.
A do SE nie mógł pójść?
Też mógł w sumie.
To idę zobaczyć.
Pelnikt go ma, czy nie? Nie ma go.
Nie ma go na SE nigdzie chyba.
No dobra, ale rozpłynąć się nie mógł, nie? Na dobrą sprawę. Ewentualnie na Enkę poleciał. Bo do Westa go nie ma.
Może.
Oczywiście, że tak.
Tak? Jest zamknięty?
Undead, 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 undead. Tak, jest zamknięty. Dobra. Dobrze, że pomyślałem. Coś tak czułem, że on chce zagrać taki mindplay, nie? 1 700 000. Coś tak czułem, że on będzie mindplayował. I Boże, dziękuję, że Undead Cave zadziałał, bo nie musiał. I co, on przejechał dookoła? A bo on ma banitę! Dostanie Dimo, dostanie Dimo, dostanie Dimo.
No. Ma jeszcze, no.
Dobra.
Znaczy, zmisowałem tego.
Uuu, ale super stun. Ale się z Niktem zgraliśmy.
Zmisowałem Qska.
I ten ziomek, i ten ziomek. On też jest... A nie, on nie ma banity. Ten ma banitę.
A ten ma, ten ma, ten ma, no.
Co to jest za gromda, stary, pod szmuglerem? Ma healera, ma healera. Dobra. No powiem ci tak, Depsa to my jakoś hardkorowo dużo nie mamy. Ale healer zaraz spłynie. Jeszcze chwilka i healer zaraz spłynie. Dobra, jeszcze tutaj się obrócę na szybko.
Daj, czekaj. No, no, no.
Dobra. I teraz... Nie, nie, nie. O, nie, no jest okej, jest okej. No i siądzie, siadł, siadł, super, super.
Jest okej, bo ich rozbiłem, no, no, no.
Mhm.
Czekaj.
Znaczy nie, bo ja akurat E chciałem w to puścić. Ale nie, Pelnik spadł.
O nie, palnik!
Nie! No dorzucił go Berdyszem, a spalił się? Nie spalił się, dobra. Pelnik, my ci tego builda zwrócimy. Oczywiście, że my ci tego builda zwrócimy. Także się nie przejmuj.
Umarł w butach.
Oj, stary, bo...
Co?
No udźwig, udźwig.
Udźwig? Dobra, jest okej, jest okej.
No udźwig. O, okej. No jedzie do, znaczy straight, no, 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 wjechał w World Bossa.
To dawaj za nim.
<laughs> No dobra, zabił się, po prostu się zabił. Chyba że ma tutaj kolegów, nie? A tak to raczej się zabił. Spalił buty. Dane.
Aj. No dobra, no zabił się, no. No po prostu się zabił generalnie. 2 miliony! Pana, <laughs> ja tego nie dolutuję. <laughs> No nie, no musi...
To daj mi sekundę.
No musisz jakoś... Jak wejdziesz na inwistę do NE i staniesz, to tam przelutujesz generalnie.
Mhm.
Generalnie to wszystko jest razem, dekapitare. W sensie to jakby w jednej paczce pójdzie, nie? Tylko po prostu, no mówię, przez ten remont się trochę O, może, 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 może? No? Cudo, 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 cudo. Ale patrz, od razu ogarnęli, od razu podismontowali. Zajebiste chłopaki. Tylko proszę, nie zdismontujcie nas, nie zgrzejcie nas. Jako że oni mają przewagę liczebną, ja bym tak szczerze nie lutował i dał im zlutować. Okej. Ruthless Regin. O kurwa.
My chcemy się na to bić?
Nie, nie. Podepniesz mi kombat, prawda? Nie. O, no zgrzeją nam ziomka. O jakiej broni mówisz? Kryształowe sztylety. Ziom na Dimodzik. Ziom na Dimodzik. Dobra.
Okej.
No jest szansa, nie? Tak szczerze.
3, 2. O, nice, nice.
Dobra. Okej, super. Teraz jakieś G... A, nie, nie.
Tu, tu. Jestem przekonany, że jest tu.
Okej.
I teraz.
No, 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 do deski, do deski.
Jest, jest, jest.
Dobra. Jest git. Ma stuna. O właśnie, on ma te dagery, dawaj je. Oddawaj. Oddawaj te dagery. No, ile dał?
<laughs> Ale mu strzelił autosa.
No i pięknie, milion.
No git.
No i oddał dagery. I te dagery mi ukradłeś.
Jeszcze otworzyli skrzynkę.
Mam go na sobie, mam go na sobie. Actually. Do SAS, nie, do NE.
Action.
Jest do N, do N, do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie, pod PM-u, pod PM-u.
No. Gościu jakieś kurwa czeki breki robi, ty.
Dobra, jest git.
Ty, Invis GA.
<laughs> No, no, się zbugowało. Dobra, wskoczył w niego. Super. Pa, spręży nas zaraz. Nie, nie spręża. <laughs> Ale spręża. <laughs> Ale się wyleczył z tej klaty. Daj im dużo.
Damn.
A masz na łeb, ja się będę gonił, kurwa.
Dawaj go. <laughs> Potkę mu zarzucił.
<laughs> Co ja go gonił będę?
No dobra, no szóstkowe narzędzie. Jedzie do SN?
No ale to nie muflon. Widzisz i co?
Boże!
Czekaj. Może?
Dostał?
Dobra. I nie dostał, ale ode mnie dostał. Pięknie. Stary, stary.
Nie dostał ode mnie kapuzy?
O dziwo nie. Pink div chyba.
What?
Tylko ma buty rozpędki, ma buty rozpędki. Ma buty rozpędki.
Do hitnego. Chyba umrze, chyba umrze, chyba umrze, chyba nie, potkę na heala spił.
Montuję.
Ale dobra, on ma już koniec butów. No stary, pięknie, pięknie.
O, no i padł.
Kowal go dowalił, super. Śliczniutko, śliczniutko. Ósemkowe narzędzia, także jest spoko, spoko, spoko.
Toksik często koluje w ogóle, nie?
Toxic Love. A ja Toxika lubię w ogóle. W sensie, ja kiedyś z Toxikiem miałem tak, że no za chuj go nie znałem, a długo z nim grałem. O, super.
Mega pozytywna osoba w ogóle.
3, 2, 1. Super. Tak, w sensie Toxic jest serio w porządku. Jest bardzo, bardzo spoko ziomeczkiem. On kiedyś bardzo trollował, dlatego ja go brałem tak, wiesz, przez palce trochę. Bo kiedyś dużo trollował, a przynajmniej był w ekipie, która strasznie trollowała. Ale no nie wiem, jak go poznałem, to w porządku jest bardzo chłopak. I to jest nasz czarny biznes i tak naprawdę każdy nam płaci 4 złote. Coś mnie chce łapać, ale zastanowił się 3 razy. O kurwa. O kurwa.
No mocny jest ziut, nie?
Jezus Maria.
Chodź SW. Chociaż nawet moglibyśmy to zgrzać <laughs> na dobrą sprawę.
<laughs> No mocne ziomy, tak szczerze, nie?
Chociaż nie. O nie, nie, nie.
Dużo ich, dużo ich, koniec.
Stary, dużo więcej chłop.
Ej, jelonka mam, w sumie ładny, w sumie ładny, w sumie ładny. Ping, ping.
Lecę do was.
Bardzo się zapieprzył w akcji, może go dołapię. O, super, super. Nie ta potka. Dobra. I autoataczek zdismontowany. Buty ma rozpędki. Zniknął na mnie. Na pingu. Na dismoncie zniknął, buty rozpędki. Do Eski pobiegł. Nie ma inwiski, do SW spalił rozpędki. No freakacz, tak szczerze, nie? Freakacz. Powinniśmy na totalnym luzaku go mieć.
Gdzie on jest?
Mam niewidzialne party?
Do S-a?
A, zbugowała party się. No, no, DSA. No ja przemontuję. Kowal go powinien mieć, tak mi się wydaje. No Dimo dostał ładne w sumie. Ta, jest, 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 jest. No Chipa, ładny ziomek, pewnie ma gdzieś tutaj obok save portal, ale combat ma już podbity, także GG. Super, super. Bardzo, bardzo clean. Tak szczerze. Ile dał? Ej, ponad milion! Nice, pięknie.
Na Kowalowego jedzie.
Ta, tylko na buty. O. Ale go wylagowało, co jest? A, jeszcze mnie wypchnął, zajebiście. Pelnikt, nie ma perge'a, ma perge'a. Okej. Ja pójdę do Westa, bardziej go zatnę. Bo on raczej w gate'a będzie pruł. Nie, spalił buty, spalił buty. Wyczekał to mądrze. Ale poczekaj, może, może, może? Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Możemy go łapać na next mapie, nie widzę problemu. Powiedz mi tylko, czy będzie zaunbakował, czy nie. Znaczy i tak to na moncie będziemy już kaczować, nie?
Smonta, nie? Czy nie? Na razie idzie.
Nie no. To ja zonuję z tobą.
Idzie z buta.
Okej. Nie, no nie, nie. Ja mógłbym wam powiedzieć to, mógłbym wam powiedzieć normalnie. Jakby było jakieś ciężkie NDA, to bym wam mógł powiedzieć. Ale nic nie podpisywałem żadnego NDA. Ty, on jest debilem. Jedyne co, to podpisałem umowę, że nie będę promował żadnych jakichś narkotyków i tak dalej, nie? To jest jedyne, co tam musiałem. Jezus Maria, kłodą przywaliłem o kłodę. Pojmujesz to? Kłodą o kłodę przywaliłem. Dobra, zajebiście. Ale on strollował, mega głupio zagrał. Nie powinien tak zagrać w żadnym wypadku.
On odwalił w ogóle.
No.
4 sekundy.
A to już wejdę, bo ja nie palę butów. Jest, jest.
Podepnij mu combat, jak możesz. No ma percha na zwykły run, to tak nie boli, nie? To jest raczej easy catch. Super. Wkręcam się w niego. Pyk, pyk. On ma żołnierkę? Nie, ma zwykłą tą, okej. Odpalił się, próbuje leczyć. Strzelę mu jeszcze w pysk. Czy jakiegoś finishera można mu zarzucić? Chyba trzeba zabić po prostu. Dokładnie, 500 koła, zajebiście. Ładnie. O Jezus, jeszcze odeski.
Zgin solidarnie.
Kurwa, no. No, zajebiście, wiesz co?
<laughs>
Chyba rozwiązałem ten problem. Chyba rozwiązałem ten problem, wiesz?
Ej, rozumiesz, że ich było tak kurwa z 20?
Czekaj, kurwa. Ja dupia, no ich jest milion.
No i tak ich tak realnie było z 20 osób.
Stary, nie była, jest do cholery.
No.
<laughs> No popatrz, ile tego to... Co jest, kurwa, z tym Black Zone'em?
Stary. Luka, na mnie był blob około, nie?
Co jest?
Na mnie był blob, a drugie tyle gankowało Błażeja w tym czasie.
Stary, widziałeś, ile ludzi mnie biło? Poleciał, chcesz daj?
Ja pier...
Jo, jak mi się ta kłoda straszuje.
Trzymaj się z tą kłodą.
Szukałem tej kłody 10 minut.
Ale poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie. Bo jeszcze ci to jakiś szczur
Stary. Stary. Znaczy nie, no tu nikt nie podjedzie, jest 0,5, ale... Stary, wiesz, ile ja tej kłody szukałem? Ja tej kłody z 10 minut lekko szukałem.
No, strzelaj.
Kurwa. Lub opening, daj mi live'a na Discordzie, opening robimy, daj live'a, daj live'a. Zanim otworzysz, robimy opening. No, dawaj. No, pokaż to. No, pokaż to cielsko. Jest kłoda! Boże, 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 Boże.